Ohio gozaimasu, z tej strony Haunted, to jest kolejny odcinek nagrany na zapas. W tą niedzielę, w tą sobotę, jakoś tak, mieliśmy streama z Wiedźmina. Wszystkich, które osoby tam były, serdecznie pozdrawiam. Tych, których nie było, mam nadzieję, że będziecie na kolejnych streamach. A dzisiaj gramy sobie ponownie w PC Building Simulator. I to będzie, mam nadzieję, że na 2 tygodnie mi odcinków starczy. W sensie, na 2 tygodnie, w sensie, że będę miał 8 odcinków, będziecie mieli poniedziałek, wtorek, czwartek, piątek. W środy nie wiem, czy będą odcinki, mam nadzieję, że będą. Na czym żeśmy ostatnio skończyli? Mamy 500 minus, mamy minus 500 dolarów na debecie. Przychodzą nam rzeczy. Dzisiaj jest piąty, dzisiaj nam przychodzi to. Co my mamy zrobić? Tutaj w tym pececie. Zwiększyć pamięć RAM do 8 giga. Czy ja tobie kupowałem, chłopie, RAM? Ja chyba chłopowi nie kupowałem RAMu. Czy my w ogóle mamy jakieś w razie czego pamięć RAM? Żeby chłopowi... A, mamy pamięć RAM. No to w razie czego... Aha, to był ten jeden pecet. Tak, tutaj mieli, to był ten jeden pecet, gdzie mówiłem, że mam ramy, więc te ramy pewnie wsadzę tutaj i procesor też miałem, więc tutaj też miałem wysadzić 2, 1, 2100 MHz. Aha, H110 T, chcę sobie zobaczyć tą płytę główną, czy nie mogę tam lepszego. H170 MTech to jest zwykły, maksymalny RAM 2660 MHz, ok, spoko, wszystko pasuje. No to zainstalujemy chłopowi RAM. Jaki RAM musimy mu zainstalować? Powiedzmy, możemy ten Group T-Force albo tego G-Skilla. Zainstalujemy chłopowi tego G-Skilla, bo tu jest 8 GB RAM, chłop chciał 8 GB RAM i lepszy procesor. Z procesorem też nie będzie problemu, odłączamy chłodzenie, odpinamy sobie nasz procesor, Intel Celeron i zainstaluj i mamy procesory i możemy mu załatwić zwykłą i5 5600. Mamy taki procesor, zamkniemy. Jest to najlepszy wybór, jaki możemy. PC my użyć tego, to już zrobimy sobie, żeby się zasilał. Jeszcze nie. Nie, zasilanie jeszcze nie. Jeszcze zapomnieliśmy o dwóch rzeczach. Po pierwsze, nie jest może powietrze, tylko pasta termoprzewodząca. A po drugie, jakie było chłodzenie tutaj? To chyba było standardowe, czyli... Jakie tutaj było? To? To? Ej, ja nie pamiętam, jakie tutaj przed chwilą ściągaliśmy. Dobra, damy ci gorsze chłodzenie. Chyba to chłodzenie było, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeszcze kable, ok, kable podepniemy tutaj. Bruce, coś tam. Gdzie ty, chłopie, jesteś? Tutaj. Czy chciałeś jakieś kable?
Przyszłość literatury, nie, chłop nie chciał żadnych nowych kabli, ani nic. To sobie już odpalimy, a zainstalujemy sobie jeszcze panel boczny, żeby było wszystko dobrze. Psy szczekają dupami i w ogóle. Wszystko się uruchomiło, wszystko umieść w miejscu dostaw, dobra, czyli ten pececik już jest skończony, sobie możemy za niego odebrać naszą nagrodę 280 i już mamy tutaj plusy, już nie jesteśmy na minusie. I 5 cenami, zwiększyć RAM do 8, to zrobiliśmy. Tutaj była ocena 3D Markiem, a i tutaj mieliśmy kupić lepszą 8 dni. Przejść do komputera, tutaj też był 3D Mark. Mam dziś kryzys, zaakceptuj. Dobra, najpierw zrobimy może tak. Bank Megacorp został przekroczony każdego dnia. Okej, odrzuć, to jest 10 dolarów. Kurde, strasznie szczekają psy. Ale wy tego nie słyszycie, mam przynajmniej nadzieję. Dobra. To sprawdźmy na początku nasze komputery. I tutaj usuńmy. I zobaczmy, co chłop tutaj chciał. Tutaj na początku byśmy musieli to sprężonym powietrzem wyczyścić, bo jak widzimy, PC jest mocno zakurzony. Chłop chyba o niego nie dbał zbytnio. Dobra, budowa od Cooler Mastera, bielutka, podzespoły też białe. Ale usuwamy wszędzie sobie kurz, tutaj gdzie był, karta graficzna, płyta główna, radiator i w ogóle wszystko. Powinno być dobrze, co tak się dzieje? Chyba nic się nie dzieje, mam przynajmniej taką nadzieję. Okej, mamy ocenę 3D Markiem tutaj przeprowadzić. No dobrze, niekompletna obudowa. To ma 3300, tak? To musimy, żeby przeprowadzić w ogóle 3D Markiem, no to będziemy potrzebowali... Aha, tu jest jaki wynik uzyskał, a tu jest jaki chłop chce uzyskać. Czyli wystarczy nam, żebyśmy podwyższyli o 200 punktów. No to dobra, no to w takim bądź razie wchodzimy sobie tutaj. To był ten. Polo Wawrzyniak, tak. Propo. Okej. I sobie wchodzimy szybko tutaj i patrzymy, co moglibyśmy ulepszyć. Najlepiej kartę graficzną, myślę. Intel i5 5600, karta graficzna GTX 970 Gaming. GTX 970 Gaming. Patrzymy sobie na ranking podzespołów. GTX 970 Gaming. Okej, i która to była? MSI GeForce Gaming? Ten? Nie, to nie był chyba ten. To jest... Jaki tu jest ten? Halo, pokażcie mi. Zrobiłem sobie to tak. Kurde, trochę mały monitor tutaj chłop ma. Jakbyśmy mogli go jakoś powiększyć czy coś. Nie to, ale e-mail. Mogę to jakoś pomniejszyć? <laughs> Naprawdę, bo to jest strasznie duże. Konfiguracja. Gaming 100 ME. Nie!
970 Gaming 100 ME. Okej, i to jest ta karta graficzna, którą chłop ma i przydałoby się o 200, przydałoby się Shin GeForce. Aha, moglibyśmy tego, Shin GTX 980. Shin GeForce 980. Dobrze czytam? Chyba tak. MSI albo MSI GeForce 4GL. 984 GL. Zrobimy sobie tak, tego sobie jednak kupimy. 4LE. Nie, tak to było? Czekajcie, zaraz muszę sobie zobaczyć. To było to, a my żeśmy sobie szukali, już wam pokazuję. My żeśmy sobie tu MSI GeForce 980 4GLE. Czy nie 3G, tylko 4G. Halo. No. MSI 4GLE. O, jest, dobra. Tylko to są dwie. 980 to była za 350 dolarów. Okej, 156 watów, a ten, który chłop miał ile? 970, 100 ME. MSI GeForce, niewiele więcej watów, powinno być wszystko dobrze. Dobra, a więc my żeśmy go zakupili w końcu, dodałem do koszyka. O, dobra, dodałem do koszyka. Już żem się bał. A żeśmy tego nie dodali. No w takim razie myślę, że tutaj w tym PC nie ma więcej co robić, tylko jeszcze w tym PC sprawdzimy ocena 3D Marka. A, tutaj też ma być większa ocena 3D Marka, to sobie może zrobimy tak, że sobie to rozkręcimy i sobie zobaczymy, co ten PC ma w... Co jest? Ale dziwny PC. O kurde, tu jest z tyłu, dobra, <laughs> źle to wymontowałem. Właśnie coś tak patrzyłem, że hej, kurde, to trochę nic nie widać. Coś musi być nie tak. Okazało się, że rzeczywiście było coś nie tak. To usuń. Come on. Myślałem, że w ogóle takie coś będzie miało miejsce, ale okej. Sobie to od tego. I co my tu mamy? Chłop chciał mocny skok, zasilacz PowerSync 350 watowy, tak? Chłop będzie pewnie chciał do wymiany. Chłop pewnie będzie chciał do wymiany, będzie trzeba wszystko wymienić, ale jest olejnik, okej, pokaż mi swoje tutaj zamiary co do tego peceta, konfigurację swoją mi podeślij. I 55600. I 56500. Przepraszam, coś jest nie tak. 5600. Halo? I 5.
I 5, 6, 600, 6, 600X, a gdzie jest 5600? O, tu jest 5600, dobra, nieważne. Troszeczkę mało nam to da tylko 100 punktów. Niezbyt dużo. Naprawdę niezbyt dużo nam to da. Konfiguracja. Czyli musimy wymienić coś innego. No to Radeona. RG8 3G. RG8 3G sprawdzamy. RG8 3G. Co jest? GR8 3G, dobra, jestem ślepy. GR8 3G, no dobra, to jest ten. A mamy tu jakieś karty graficzne takie? Karty graficzne mamy! Przed 970, albo 1050 i z tych kart moglibyśmy w końcu zrobić jakiś użytek. GR. Zmienimy sobie na GR8. Ok, i moglibyśmy sobie popatrzeć, gdzie są lepsze karty graficzne. Dlaczego 1050 jest niżej? WTF. Plastikowe czarne przewody, okej. Ale ja bym najlepiej ci zamontował. No coś z tego, ja się muszę tego pozbyć. No come on. GTX 970. MSI GeForce? To był ten? Kurde, szkoda, że nie ma Gaming 100 ME. 970 G to jest ten. I to moglibyśmy jej zamontować. Dobra, to sobie to od razu zamontujemy. Usuń kartę graficzną. A żeby usunąć kartę graficzną, to musimy najpierw przysłonę. Najpierw musimy przysłonę PCI usunąć. Teraz możemy wyciągnąć kartę graficzną. Okej. I możemy zainstalować karty graficzne tą używaną. Tak, używana, ale nie zawsze używane znaczy gorsze. Uff, dobra, mieści się. Blisko było, mieści się, dobra. Wszystko to musimy sobie zasilanie, okej. I sprawdzimy sobie tutaj. Halo? Dlaczego nie mogę tego uruchomić? Co się stało? A, dobra, jeszcze kable. <laughs> Nieważne, zapomniałem o kablach. O, wiecie, o, kabel po prostu zapomniałem podłączyć i w ogóle, to się nic nie stało, nie, nie, nie. No, co? Podłączyliśmy monitor do karty graficznej. Karta graficzna nie ma zasilania? Nie działa? Co jest? Musimy tutaj zainstalować, zainstaluj dysk USB.
Na dole. Ok, i zainstaluj przy okazji pamięć, znaczy panel boczny jeszcze może nie będziemy instalować, dodaj program. 3D Marka instalujemy tutaj i tutaj też będzie trzeba 3D Marka, więc to sobie też odpalimy zaraz i zobaczymy. Siemano, 3D Mark, tutaj pójdzie tak, tutaj robimy reset PC-ta, usuń dysk. Tutaj zainstalujemy sobie też pendrive'a, dodamy program, gdzie jest 3D Mark, dobra, tu niech się robi, a tutaj sobie odpalamy i patrzymy. Tu jest 3D Mark, uruchom 3D Marka, niech 3D Mark robi swoje. Zobaczymy, o ile nam to skoczy, bo miało nam skoczyć o 1000.
Cranking up
Nie walę. Gdzie nacisnąłem? Tak, zrób restart.
random access memory. Yo,
O, niepotrzebnie to naciskałem, dobra. To znaczy przez przypadek naciskałem tego. Uruchom.
you'll notice the change in
I tutaj gigabajty, tutaj też musimy uruchomić, czy to już musimy, możemy to sobie usunąć. Siemano i tutaj nam uruchom 3D Marka w TimeSpy'u. Tam mieliśmy coś do kupienia, więc zaraz to kupimy. Zobaczymy tylko, jak ten PC, bo jestem ciekawy, czy ten PC tam starczy.
through each component decision.
Dobra, na razie tu niech się robi 3D Mark. Do wymiany dysk HDD, nawiasem mówiąc, możecie gdzieś zdobyć trylogię Sonic Moty.
Utilities.
To co miał obejrzeć, najpierw zrobić w oryginale powodując go na angielskim systemie i zastanawiać się bardzo nad warunkiem z gigantycznym pankiem. Aha, i możecie mi pomijać drugą połowę tego trzeciego filmu. Czy możecie coś z tym zrobić?
No great graphics don't come for my GPU.
Muszę napisać ten artykuł inaczej przez fani Sonic Mang.
The RAM has gotta be double data rate, type 5 synchronous.
Panowie 20 będą bardzo rozczarowani.
Yo, I told you that this stuff is serious.
Ja wolę na komputer, żeby zrobić głębszą, ale w sensie...
With external water system, choices. Yo, I'm not the build a case of
Gdzie tutaj kurwa jest do wymiany dysk HDD? Spoko, ale ja chcę tutaj znaleźć.
rare and
Zwykle pokopałem, nie chciałem... Seria. Tajka, trochę mam dziś kryzysowy, a i może powiem drugą połowę. Do wymiany dysk HDD, ale co ty kurwa? Zepsute części.
through each component decision.
Okej, ci chłopa zepsutego HDD-ka. No to wymienimy mu.
Building the ultimate PC is my vision.
Gdzie jest ten HDD? Tutaj jest ten HDD, albo ten. No to nie jest to, kurwa.
Tweaking BIOS to add to
Który to jest zepsuty? To jest jeszcze pytanie.
this beast to the best of my abilities.
Mam jakieś HDD-ki tutaj. Pokaż mi pamięć masowa. Nie mam pamięci masowej. Fajnie. Więc nawet nie wiem co. I tutaj wykręcił 3300. Chyba dobrze? Niekompletna budowa. Dobra, czyli tak jak myślałem, tutaj nie trzeba było wiele robić, bo części mieliśmy dobre. Tylko zostało je wymienić. Blokadę jeszcze PCI. Muszę o tym pamiętać, bo jak daję nowe karty graficzne, to wiecie, wykręcamy śledzie i z tyłu zostaje pusty. O, właśnie takie coś. Znaczy, wykręcamy śledzie stąd, osłonę PCI, a jeszcze blokadę musimy. Osłona, a blokada, to mi się myli, dobra. To sobie oddajmy tego pececika tutaj i tobie od razu, koleżanko, odbierzemy od ciebie pieniądze.
Czy miał jakiegoś wirusa? Naprawdę musimy jeszcze skanować. Uda ci się odblokować sklep z urządzeniami peryferyjnymi. Zainstaluj go na swoim komputerze, aby mieć dostęp do najnowszych peryferiów oraz personalizować swoje biurko i stoły robocze. No i co mi tu dużo daje? Wentylator obudowy, strona główna kas, narzędzia i programowanie. To już masz, to już masz. Możemy się zadłużyć jeszcze. Drugi dysk USB nie jest nam potrzebny. Autośrubka jest, byłoby to ciekawe. Tutaj znajdziesz urządzenie peryferyjne, dzięki którym dostrzesz biurko i warsztaty do swoich potrzeb. Okej, to byłoby ciekawe. Auto, kable i tak dalej. Nie wiem, jest w tej grze sens się zadłużać? I mean, i tak cały czas bierzemy zadania, więc co to jest za różnica? Ale kupiłem tą turbo śrubę. Płatność rachunku za media. Zadanie do wykonania, macie czas na zadania komputerowe, płatność czynszu 500. Kurde, trochę rzeczy tutaj jest. A tutaj Team Spy ile wykręcił? Chyba dobrze, chyba wystarczająco. Nie, 3500. Naprawdę? Ła. Ale że chłopowi musimy tutaj... Chyba lepszy procesor będzie. Usuń chłodzenie. Jaki tutaj chłop miał procesor? Pokażcie mnie. Ale to mogę sobie odrzucić. Nie przyjmuj, zaraz zobaczymy. <clears throat> Jaki chłop tutaj miał procesor? i5 5600. Możemy kartę graficzną GTX Gaming 100 ME. Który ja dam do koszyka? 4 Gaming L, to możemy kupić. O, patrzcie! Uuu, czyli tutaj jest różnica. Do 3-5 dni roboczych. Mam na to jeszcze 8 dni. To sobie weźmiemy tutaj dłuższą dostawę. Okej, tego nie wiedziałem, że możemy sobie tak zmieniać. Właśnie szukałem, gdzie można było. Na samym początku pokazywało nam, w sensie rating nam mówił, że możemy sobie szybciej kupić podzespoły, że nam szybciej przyjdą, ale nigdzie nie widziałem tej opcji. I nagle... Okej. <clears throat> Zalecane wymagania sprzętowe, to możemy zaakceptować. Konfiguracja, Sid Meier's. To sobie weźmiemy tutaj, zobaczymy, co będzie potrzeba. Jak nam przyjdzie PC, ok. Damian, dobra, zaakceptuję ten dysk HDD, bo tutaj też nie mamy, z tego co widzę, mało czasu nie mamy. Zepsute części do wymiany, karta graficzna. Okej, to też możemy sobie zabrać. Kartę graficzną do wymiany, okej. I ona chłop jakoś będzie chciał lepszą. My mamy budżet 500, więc będzie można tutaj coś pokminić. Podrysujcie mój PC. Karta graficzna, zwiększyć pamięć RAM do 16. O, to już możemy sobie pokminić. G-Skilla. Nie, to jest 2800, to ja chyba miałem 2400. G-Skill 8 giga, co nie? Ja miałem innego G-Skilla. Urządzenie peryferyjne znajduje się w wydzielonej części wyposażenia sposób okej. Urządzenia peryferyjne. Klawiatury, myszki, come on! Monitory. Podświetlenia RGB. Najbardziej interesuje, żeby monitory były większe.
No, są okrągłe. No, a chciałbym na przykład takie coś. No i co ja mam z tym zrobić? Wytyfy. Dlaczego to się nie zmienia? The fuck? W sensie, że to mogę kupić sobie? Takie rzeczy? Czy jak? Nie ogarniam totalnie. Na jakiej zasadzie to ma działać? A, aby wy... O, takiej zasadzie to ma działać. Wymienimy sobie wszystko na taki oto monitory. One nie są wiele większe, no ale... No niestety, no nic z tym nie zrobimy. Klawiaturę wymienimy sobie na jakąś, wiecie, kozaczką, powiedzmy taką Razer Black Widow. Wiecie o co chodzi. Takie tutaj ładne pod tego, ładne tutaj podświetlenie Razer Chroma. Do tego wymienię sobie wszędzie myszki. O kurcze. Mam jakieś od Razera? Nie, nie, zrobimy sobie na ten odcinek Razerowy zestaw. O, tak sobie to zrobimy. Razer Trinity, podświetlenie Chroma, Button 2. Nie, zwykły, najzwyklejszy, nie będziemy też w jakieś... Chociaż może... Nie, zostaniemy przy tym. Ale że to można sobie kustomizować, to fajnie, sobie potem to zrobię. <clears throat> Nawet ładnie się świeci. W sensie mało podświetlenie RGB. Dobra, czyli tak to działa. Ale ja chciałem coś sprawdzić i zapomniałem. A, <clears throat> jakie mamy pamięci RAM? Tak jak myślałem, nie mamy. Tak, tamte sprzedaj. To też sprzedaj. I tamtego mu chłopowi mieliśmy kupić. Weźmiemy sobie zaraz do tego G-Skill 8 giga. To zaraz sobie weźmiemy. Pamięć G-Skill 8 giga. Black. To nie był ten? 2800, tak, to był ten. Dobra. I do ulepszenia karta graficzna. Do ulepszenia karta graficzna, no a masz 1000. Zależy na 16 giga RAM, czyli dołożymy ci drugie tyle. I karta graficzna 980 Ti 6G, 980 Ti 6G, 980 Ti 6G. <clears throat> Okej, to nie była ta. Mam nadzieję. Gaming 6G, wow.
Do ulepszenia karty graficznej, no to możemy ci tylko tak kupić. Golden 6G Golden Edition. No to możemy karty graficzne 6G Golden Edition. Tylko to możemy. Do koszyka. Czy mamy coś jeszcze? Usuń kurz. Wentylatory chodzą szybciej niż zazwyczaj. Czy zajmiecie się moim kompem? A, wentylatory chodzą szybciej niż zazwyczaj. Czyli co, wentylatory też ci mamy wymienić? O kurde, to już zaczyna się dłuższa gra. I to już zaczynamy jakieś wentylatory, wymiany i tak dalej. Ale dobra, to sobie weźmiemy. Konfiguracja, jakie masz wentylatory? Mortoni Heavy 120. Wiecie co? Mortoni Heavy 120. 140 ja bym mu kupił. Kupiłbym mu te same wentylatory, taki sam model, ale większe, o 2 cm, 20 mm. CFM. I mają większe tego, szybciej mogą się obracać, ale większe wentylatory, wiecie. Bo jeżeli macie komputer, co nie? Albo ogółem, jeżeli na przykład macie wiatrak. Jeżeli macie mały wiatrak, to jeżeli byście chcieli, żeby był tak samo wydajny jak jakiś drugi, który jest dwa razy większy, to on musi chodzić po prostu szybciej się obracać niż ten większy, żeby taką samą ilość powietrza przepchać. Ale też jest przez to głośniejszy. Czyli analogicznie, jeżeli chcemy, żeby nasze wiatraki były tak samo wydajne w chłodzeniu, ale także cichsze, to kupujemy większe wiatraki. Znaczy większe wiatraczki. Kupujemy mu 3. Ta, wymienimy ci to, chłopie. Coś jeszcze? W transporcie wymóg 4 gwiazdek. Ja nie mam 4, nie mam 4 gwiazdek. XD. W transporcie, dobra, usuwamy kurz, trzeba naprawić mój sprzęt, to wszystko ogarniemy. No tego nie możemy. O, jeżeli tego nie możemy, to to nie przyjmujemy. Do ulepszenia karta graficzna. Mój sprzęt nie daje już rad, zamontujcie 16 GB RAM. Do ulepszenia karta graficzna, zwiększyć pamięć RAM do 16 GB. Tu i też kupimy tobie ramy. A data Premier Series. O, chłopie, jaki ty masz tego? Stare ramy, ale możemy tobie kupić. A data Premier Series, chociaż możemy. Gigabyte B250M. Pokażcie mi jeszcze procesory, płyty główne. B250M i 2400 taktowanie. Jeżeli mamy taktowanie do 2400, To możemy ci jeden taki używany G-Skill włożyć, bo ty chciałeś ile? Do 16, jeden używany G-Skill. Musimy dwa używane G-Skille tobie włączyć. Włożyć. No ale tu mamy dwa używane G-Skille. To jest G-Skill. Aha, to jest inny. Kupić tobie G-Skilla czy... No dobra, G-Skilla kupimy tobie 8-gigowego i tyle. Gdzie są pamięć? G-Skill Fortis 8-gigowy 2400. G-Skill Fortis 8-gigowy 2400. Tak, no i to wszystko tobie kupimy. I chyba powinno być tyle, nasi drodzy widzowie. Nowy poziom, odblokujemy nowe rzeczy, to wiemy. Nie wierzę, co się stało. Ostatniej nocy byłem pewien w barze i słyszałem, że jak ktoś mówi o komputerach. Wydawało mi się, że mieli jakiś problem, więc poszedłem i się przedstawiłem. No i tak sobie gadamy, a wtedy babka mówi, że kieruje jakąś drużyną e-sportową, to niby grupa dzieciaków grających w gry komputerowe i zbierających za to kasę. Szaleństwo, nie? Okazało się, że pracują na mocnym sprzęcie, mają problem z jego niezawodnością. Cóż, problem z niezawodnością to moja specjalność. Powiedziałem tej babce o firmie i mam wieloletnim doświadczeniu dostałem robotę jako konsultant techniczny. Dokładnie tak. Gram teraz w pierwszej lidze, przynajmniej mam nadzieję, że to pierwsza liga. Nie jestem pewien, jak działają całe te turnieje, ale to tylko gry komputerowe, więc nic skomplikowanego. W każdym razie pomyślałem, że warto ci... Okej, wujek Janusz, czyli za niedługo będziemy mogli jakieś lepsze fuchy ogarnąć sobie. Aha, i do ulepszenia karta graficzna. To jeszcze weźmiemy i zobaczymy, jaką kartę graficzną chłop tutaj ma. RX 470 8-gigowy, RX 470, RX 470 8-gigowy, RX 470 8, 8G, o, 8, 8G. MC Radeon, tak, to ten? MC Radeon Gaming X8G. Gaming X8G, tak, to jest ten. To ten. Chłop chciał lepszą kartę graficzną. Budżet 800. No to jeżeli tak, a masz jakieś wymagania? Zrobimy tak, że chłopowi wstawimy. Mamy na to trochę hajsu. A jaką moglibyśmy tutaj wsadzić? Najpierw w początku sprawdźmy tą. RX 407... RX 470. RX 478 GB, 120 watów pobiera mocy. No to moglibyśmy tobie jakiegoś...
DFL Radeon. A nie mamy jakiegoś tutaj karty graficzne? DFL Radeon 280, ale chłop chciał nowy niby. Kurde, nie wiem. Dobra, w każdym razie zamówię wszystko, co trzeba na następny odcinek i w następnym odcinku będziemy składać nowe komputery, będziemy ogarniać ludziom. Dziękuję wam za oglądanie z tej strony Haunted, jeżeli takie długie odcinki muszą być z PC Building Simulatora, bo to jest trochę dłuższa gra, się wam podobają, no to są zawsze like, subskrypcja, dzwonek, komentarz, albo dislike, jeżeli wam się nie podobało, ocenka, co sądzicie o takich filmach, czy przynudzam i tak dalej. I widzimy się kolejnym razem. Do widzenia!